No Jezus.
Nim czołowiec
On gra z jakimiś ludźmi. No dobra, zrobiłem mu.
Chris.
On, Chris, on gra z jakimś... Tak, tak na niego mówimy.
Tak.
O. Nie wiem, po prostu tak go mówimy. No, tak jak do mnie mówią czołowiec, że mam duże czoło, a nie mam dużego czoła, no normalne.
No, Forehead, kurwa, a nie czołowiec.
A, <laughs> jakie?
Nie, to, to, to ten, to już szmalem z Chopina. Szmod daj, chodźcie.
To sieć tą zopią w tym C C, uważaj, Toming. Okej. Nie było to mało. Wbiegaj od razu za nim na trade'a.
Kurwa, no nie, no nie, nie wypingowanie, kurwa, nie wypingowanie. Jednego bandita. Halfola posłałem do kopania. Jebane w to C C, idź do nich. Zostaw drona, my ci powiemy. Patrzę, patrzę.
Za half-wallem jeden.
<laughs> Prawie ci zniszczyłem. Co kurwa?
Zniszczę mu, zniszczę mu. <laughs>
Ja. Skocz, kurwa! Wjazd, kurwa, do psa, nie.
On leży po prawo.
Szysz!
<laughs> Przejmijmy celną, przejmijmy celną, a później na małą bombę wejdźmy. Ewentualnie od góry niech dwie osoby pójdą.
Nie, nie, bo preplace'a.
No ale hacze warto przepalić. No bo dobra, chuj w te hacze. No to przejmijmy celną. To ja wezmę Twitchkę, żeby tego...
Ja pójdę z kwadratu.
No i weź tego, weź Jackala. Fraxi. Faxi? Chuj to i nie wiem, macie takie spierdolone, nienawidzę takich ników. <laughs> Nie wiem, co znaczy Sasori, ale to jest taki normalny nick. A ja nienawidzę takich ników. No. <laughs> Dobra. A dobra, wiem, co to jest. Dobra, już wiem, nieważne. No to jest to gówno z Naruto czy coś takiego. A to już pamiętam, bo wczoraj o tym gadaliście.
Jebać pedałów, jebać pedałów, sześć, sześć!
<laughs> Ja pierdolę, ty jesteś kurwa takim kidem.
Jesteś przyduchanym forhadziarzem. Ty jesteś gorszy od Tomka W S P.
No. <laughs>
Stop talking.
Ty jesteś gorszy od wojownika Najmana, jesteś gorszy.
Nie jestem, nie jestem.
No jesteś.
No kurwa nie, no wchodzimy na dach i czekamy, aż spuszują.
Przejmujemy celną, a później małą bombę i tyle.
Ty zabijam, ty skały kurwa. A on bombę i celniaka.
Najpierw celną, później z celnej małą bombę, bo oni będą zajęci.
Tak, tak.
I ekipa. Się nie, nie dajcie im entry i tyle. I dogadani. Celną możesz palić na chillu. Ej, ej, jest, jest, jest. Ej, sprefire'uj go. O kurwa, widzi drona automatu. O kurwa, od góry, ja pierdolę, kto tak robi.
Gdzie jest ten Rosją? Gdzie jest ten Rosją?
Zobaczmy.
Odejdź. Kurwa, ale kapeza! Sypialnia! Łazienka. Nie wiem. Fucker, on nie żyje.
Nie strakujcie Walkirię.
Kurwo, co ty robisz? Ewo!
Wow.
Patryk, co ty robisz?
No co? Jak wy nie potraficie przejąć C C i stać w nim, no to co, co ja mogę na to poradzić? Jakby w czterech nie potraficie C C przejąć.
City, kurwa, lecimy w Sisi, no.
No to, to, to celną, jeden chuj, no.
Oczywiście Sisi.
To sobie przegrajmy na jedna typów, co mają po zero osiem K D, bo wy biegacie po kile zamiast grać normalnie.
Nie, ja sobie Ferrariusa, takiego Patusa i w tej sypialni był debil. W sypialni był, no. W łazience.
Nie wiem, co jest ciężkiego, w, co jest ciężkiego, żeby w cztery osoby przejąć z tego kont-, kontrolę celną. Nie wiem, nie rozumiem. Nie, nie jestem w stanie.
Przejęliśmy ją, przejęliśmy ją.
No, jak już cztery osoby nie żyły.
Ale ja nie żyłem dlatego, bo kolega był w łazience i mogłem popatrzeć, tam to go zabił.
Nie, no nie dało się wygrać z tego, bo tyle no, no matką, ona wybiegała od góry, ja musiałem do niej pójść. Nagle zbiegła, nie wiem, w ogóle przecież rozjebany jest.
Czy poszedłem w metalu wcześniej?
Rozłóż dwa albo trzy jagery nawet tutaj. Tak nienawidzę. O dwa albo trzy, nie wiem. No to mu, no to rozłóż dwa. Tak się zawsze kładzie dwa.
Dobra. Among Us. Ja w glitchowaniu by nie... Ja mam C C glitcha. Ej, ej, będzie kontrola celna, celna. Nie palą, nie palą. Ej, w baniu, ej, w baniu.
Idźcie. Idźcie mu jak pomóżcie na drugim sajdzie. Po co wy tu stoicie, jak ja to smokiem pilnuję? Dobra, jak rozwalali przed chwilą tam.
Szakala mam.
No rozwala drugi side. Dobra, pilnuj tego.
On czeka na mnie! Ja pierdolę, no czekala, kurwa, nikt mi nie pomoże, fuck. Przepałki nie mają.
Ej, na sajdzie, na sajdzie, na sajdzie!
Dobra.
Faxy. No tu. Mówię, no. By ktoś pilnował.
Ej, pod, ej, ej, metalowy jeden, a drugi fontanna rotacja. Pójdź, pójdź tej fontanny do, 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 po, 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 nie, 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 nie. Daj, daj, kepa, jeszcze bak, jeszcze bak. Bak ninety, back ninety. Idzie od ofisa. Chyba, chyba, no. A ty popatrz, kurwa.
Wow, wow, mówię. Mówię, pójdź ktoś drugi side.
O ludzie, chcecie to przejebać?
Nie wiem.
Ace'a zabiłem, Ace'a dałem.
dziesięć, dziesięć czy osiem razy mam do was jeszcze powiedzieć. Idźcie drugi side. Nie, pilnujcie kurwa ze mną za ta...
A wy jesteście debilami, ja zabiłem wam Ace'a, no. I co to mi dało? A co wy prosicie? To, to przez was. Po co wy go prosicie? Co wy prosicie?
No jak mówię do ciebie osiem razy, żebyś poszedł na drugi side, bo ja tu smokiem pilnuję całego side'u, a wy stoicie w trzech na tym side'zie, nie wiem po co, jak to wystarczy jedna osoba. No nie, nie, dlatego wbiegli na ten side, dlatego wbiegli na ten side. No nie, oni wbiegli na ten drugi i nie miał go nikt wytradować tego. Dwa.
Eee, nice. Na, na Smetu wygrywamy, a na randomy przejebiemy. Bez problemu. I to właśnie.
Bo ktoś był na drugiej bombie, to by go tradenął od razu instant, no. Na Roma.
Wiesz najlepiej, smokiem czy romować? Dobra, smokiem. Wiem, nóżki. Do nóżki sobie nie wiem, więc postaw taką tarczę.
Nie wiem, kto to kurwa stworzył?
Nie.
Nice. Czy co ja sobie... Co?
Dobra, przegraliśmy. Nawet I D S nie wiem. No wiem, ale rozwalili. Mówię.
What?
Roamować mapę, której się nie roamuje.
Kurwa ludzie, no pomocy, pomocy, kurwa! Nice, nice. Daj, przejebiecie to, przytrzymam. Jeszcze nie przejebali. Lewo, lewo! Andy, lewo, kretynie! Co on robi? Jebany.
Ja pierdolę!
Ty jesteś, Andy, takim debilem! Ty jesteś tak... Ja nie wiem, jak ty jesteś diamentem, ty mówisz, że ty jesteś lepszy ode mnie? Jesteś turbogównem. No i prawie ją spierdoliłeś, kretynie. Weź se, kurwa, drzwi zabarykaduj, kretynie. Drzwi sobie zabarykaduj jeszcze.
Ja pierdolę! Pierdolę.
No już dostał Wallbanga, już byście przejebali. To zmieniasz Wigila. Zmieniasz Wigila. Nie, nie, nie wyjdzie to ci już drugi raz. Nie, on ma nie brać Wigila, ja biorę Caveirę.
A, będzie gera, dogadani!
Czemu, czemu Andy nie zmienił?
Ja w Roma idę, w Roma idę, wyjebane mam.
Idź. Nie! Ale nie, bo to przez niego, bo, bo on myśli, że mu to już drugi raz będzie na tym recoilu na Wigilu pierdolonym. Patrz. Ale nie, ale wiesz, on idzie na dom ma bez słuchawek, on idzie na dom ma bez słuchawek, kret, kret. Debil jebany. No, no prawie przejebałeś i tak.
Ja pierdolę. Dobra, wyłączam tego live'a, bo chuj mnie strzeli.